Dzień dobry. Witam uczniów klasy trzeciej na lekcji plastyki. Szczególnie ciepło zaś witam dzieci z klasy trzeciej C ze szkoły w Nowej Wsi, bo to one będą miały tę lekcję w piątek 3 kwietnia. Dzisiaj będziemy robili kartki okolicznościowe. Takie kartki kupujemy bądź przygotowujemy i wysyłamy lub wręczamy z różnych okazji. Czasami z okazji urodzin, imienin, rocznicy ślubu, bądź z wielu innych okazji. Niestety w dzisiejszych czasach nośnikiem życzeń bardzo często jest bezduszny SMS, ale on nigdy nie odda magii tych kartek, szczególnie wykonanych własnoręcznie. Wy przygotowywaliście często kartki z różnych okazji, z okazji Dnia Mamy czy z okazji Dnia Nauczyciela. Czasami przygotowywaliście kartki z podziękowaniami na koniec roku szkolnego. Ja w takim albumie mam zgromadzone kartki. Proszę, zobaczcie, jakie piękne kartki przygotowali uczniowie. Przepraszam, musiałam zdjęcie zasłonić. Dzisiaj proponuję przygotowanie kartki z białymi kwiatami. Będzie ona wyrazem wdzięczności dla lekarzy, pielęgniarek i całego personelu medycznego za ich ciężką pracę, jaką teraz wykonują, lecząc i ratując życie Polaków. Te kartki z białymi kwiatami i z podziękowaniami przyniesiecie do szkoły po przerwie, spakujemy je do dużej koperty i wyślemy do wybranego szpitala. Nasza praca będzie półprzestrzenna, efektowna, ale łatwa w wykonaniu. Co będzie potrzebne? Kolorowa kartka w formacie A4. Jeżeli ktoś nie ma kolorowej kartki, może równo przyciąć kawałek szarego pakowego papieru. Kawałki białego papieru, zielony papier do wycięcia łodygi i liści, klej i nożyczki. Kolorową kartkę składamy równo na pół.
Teraz przygotowujemy płatki kwiatka. Pasek papieru składamy. Możemy złożyć kilka razy, wtedy będziemy mieli od razu kilka płatków. Prasujemy palcami, tu gdzie jest grzbiet. Wycinamy płatek w kształcie serca. Proszę, zobaczcie, od razu macie kilka płatków. Bierzemy jeden z nich i klejem smarujemy tylko połowę. Przyklejamy do kartki. Mamy już jeden płatek. Podobnie robimy z kolejnymi płatkami kwiatka. Następnie z zielonego papieru wycinamy łodygę, docinamy na odpowiednią długość, przyklejamy do naszej pracy, tak jak tu jest na zdjęciu. Wycinamy liście. Mogą być liście w takim wydłużonym kształcie, wycięte, które sobie przykleimy, a mogą być liście również wycięte w kształcie serduszka. Na przykład. Na koniec proponuję dokleić środek kwiatka. Z kawałka papieru wycinamy kółeczko, przyklejamy między płatkami. Kartka jest gotowa. Następnie przygotujcie równo wycięty kawałek białego papieru.
Napiszcie na tej białej kartce podziękowania, takie od serca. Chciałabym, żeby tych kartek było bardzo, bardzo dużo. Marzę, żeby dostała je każda pielęgniarka, każdy lekarz i każda osoba pracująca teraz w szpitalu. Tę kartkę wklejcie do środka. Oczywiście kwiaty mogą mieć inny kształt. Nie chcę Was w tej kwestii ograniczać. Ważne, żeby były białe. Wierzę, że uczniowie klasy trzeciej C staną na wysokości zadania. Tak? Tak, już widzę, jak Emilka, Franio, Staś, Janek, Izunia i wszystkie inne dzieciaki ochoczo zabierają się do pracy. A proszę, pamiętajcie, żeby po sobie posprzątać, segregując śmieci. Pozdrawiam Was ciepło. Do zobaczenia.